Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Każdy z nas jest powołany do tego, aby być apostołem swoich własnych czasów. Oczywiście zależy to od naszego stanu życia, do którego Bóg nas wzywa, powołuje. I tak kiedy zobaczymy sobie na postać świętego Bartłomieja, wspominanego w dzisiejszej liturgii Kościoła, tenże święty odznaczył się tym, że był gorliwym apostołem Indii, a potem z Indii przeniósł się do Armenii, gdzie miał nawrócić aż dziesięć miast. Zobaczmy, że w świętej Ewangelii Zbawiciel mówi o tym, iż cudem jest jedną owcę zagubioną odnaleźć i że niebo raduje się bardziej z jednego grzesznika, który się nawraca, niż z dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych. A tutaj mamy dziesięć pełnych miast, co także nie spodobało się pewnemu księciu armeńskiemu, który postanowił doprowadzić do brutalnej śmierci Bartłomieja. Odbyła się ona w taki sposób, że najpierw obdarto go ze skóry, a potem ścięto. Ale taka nauka wywodząca się z życia tego apostoła, bo był on takim chodzącym świadectwem. Przede wszystkim, że prawda ma swoje prawa i prawda ma jako jedyna prawo do istnienia. Zobaczmy, że gdybyśmy stwierdzili, że błąd ma tyle samo praw, co prawda, to mniej więcej jakbyśmy stwierdzili, że choroba ma tyle samo praw, co i zdrowie. A wiemy, że poważna choroba, która jest nieleczona, prowadzi do śmierci organizmu. I tak samo można powiedzieć, że w śmierci żyją ci wszyscy, którzy się nie modlą. Ojcowie Kościoła, doktorzy Kościoła, święta Tereska między innymi podkreślają, że modlitwa musi być jak taka rosa dla naszej duszy, czyli woda. Woda jest niezbędna do tego, aby jakiekolwiek życie mogło zaistnieć, mogło być, trwać, tak samo i modlitwa. Bo nasze życie nie ogranicza się do doczesnego bycia na tym świecie, trwania. No i jeżeli się nie modlimy, jeżeli nie wykonujemy woli Bożej, można nawet powiedzieć i tak brutalnie, do pasożytowania na tym świecie. To jest takie skracanie życia człowieka, jeżeli on się nie modli, jeżeli nie wykonuje woli Bożej, ale swoją, mniej więcej do takiego trwania zwierząt. Czyli przede wszystkim tylko żeby się najeść, tylko żeby iść spać, zaspokoić jakieś tam swoje potrzeby. To po co w takim razie nam rozum? Zastanówmy się, że rozum jest nam dany po to, abyśmy poznawali te rzeczy, których nawet oczy nasze nie potrafią dostrzec. Bo wszyscy, umówmy się, że istnieje taka rzeczywistość, która jest niedostrzegalna dla naszych zmysłów. Bo inaczej byśmy musieli stwierdzić na przykład, że skoro w kosmosie nie byłem, to kosmos nie istnieje. Inaczej musielibyśmy stwierdzić, że skoro na przykład nie byłem na Marsie, to Mars nie istnieje. Mniej więcej takie analogie możemy zastosować nawet i w przypadku Ziemi. Nie byłem na jakimś kontynencie, to znaczy, że on nie istnieje. Ale wtedy zastanówmy się, czy przypadkiem nie zrobilibyśmy z siebie jakichś ignorantów. Zobaczmy, że nasz Pan Jezus Chrystus w dzisiejszej Ewangelii sam daje nam taki przykład pięknej modlitwy. Wychodzi On po głoszeniu. W ciągu dnia Pan Jezus głosił Ewangelię, potem nocą udawał się na górę modlić się do Boga. Zobaczmy piękny przykład tejże wytrwałej modlitwy. Ale święty Ambroży mówi, że on nie modlił się dlatego, że on potrzebował modlitwy, ale aby dać nam jej właściwy przykład. Dlaczego Pan Jezus udaje się na górę i czemu akurat jest to noc? Zastanówmy się, mamy takie kilka pytań odnośnie tej dzisiejszej Ewangelii.
Góra już w Starym Testamencie była miejscem spotkania Boga z człowiekiem. To właśnie na górze Bóg nadaje swoje prawo, na górze Bóg objawia się Mojżeszowi i w końcu na górze Syjon postanowił on ustanowić swoje mieszkanie, świątynię jerozolimską. Natomiast w Nowym Testamencie nasz Pan Jezus Chrystus także głosi to kazanie na górze. Również tutaj warto nawiązać do różnic pomiędzy Mateuszem a Łukaszem. Właśnie Mateusz chciał nadać taką interpretację temu kazaniu na górze, że Chrystus nadaje nam nowe prawo. Jak Bóg w Starym Testamencie także nadał dekalog na górze, tak i Chrystus w Nowym Testamencie, i tutaj jest też zaznaczenie Jego bóstwa, nadaje nam prawdziwe wypełnienie tego prawa pod postacią miłości Boga i bliźniego, błogosławieństwa. Tutaj mamy oczywiście też inną liczbę błogosławieństw u Mateusza, inną u Łukasza. U Mateusza jest ich oczywiście więcej, liczba osiem, nawiązująca do nowego stworzenia, liczba czterech u Łukasza nawiązuje także do czterech ewangelistów. Zobaczmy natomiast, odbiegając od tego głoszenia na górze, nasz Pan Jezus Chrystus jeszcze sam miał się przemienić na górze Tabor, a potem noce miał spędzać na tej górze. Co to znaczy? Zobaczmy, że Pan Bóg nawet jest najbliżej nas wtedy, kiedy panuje taka ciemna noc w naszym życiu. Uczy nas Pan nasz Jezus Chrystus, abyśmy się wtedy nie poddawali, nie powiedzieli, że wszystko jest stracone, gdzie ten Pan Bóg jest, czemu On mnie tak samemu sobie zostawił. Zobaczmy, że Pan Jezus też mógł tak powiedzieć, że zostawia uczniów, idzie modlić się do Ojca. Uczniowie też mogli się tak poczuć, no poniekąd zostawieni, prawda? Mistrz poszedł, czy to też mamy inną sytuację, chociażby kiedy to apostołowie płynęli łodzią, płynęli bez Pana Jezusa. On dopiero przyszedł do nich krocząc po wodzie, przy czym sam chciał zaznaczyć, że jest Panem tego wszystkiego, co stworzył, ponieważ to musi mu zostać podporządkowane. Nasz Pan Jezus Chrystus zawsze jest blisko nas, w szczególności kiedy jest ta ciemna noc, bo jest to nawiązaniem do tego, co działo się w Ewangelii Świętej, kiedy to Judasz po świętokradztwie miał wyjść i również zdradzić Pana Jezusa. Wtedy właśnie ewangelista Jan pisze, że była noc. Noc jest takim utożsamieniem, taką personifikacją działania zła w naszym życiu. I tutaj właśnie ta modlitwa Pana Jezusa jest odwzorowaniem tego, co człowiek powinien robić w swoim upadku. Modlić się w ciemnej nocy swojego życia, aby Bóg wyniósł go ponad wyżyny. Ale także druga symbolika tego wszystkiego. Bo Pan nasz Jezus Chrystus powiedział, na modlitwie waszej nie bądźcie wielomówni jak poganie. Czyli co, Pan Jezus sam temu zaprzeczał, chociażby w przykładzie dzisiejszej Ewangelii, chociażby modląc się w Ogrójcu tymi samymi słowami? Nie o to w tym wszystkim chodzi. Tam chodziło o kult pogański, tam chodziło o wielogodzinne ofiary składane jakimś bogom, w tym również temu nieznanemu Bogu, jak to zauważa święty Paweł w Dziejach Apostolskich, żeby wykorzystać to podczas swojego kazania na Areopagu, żeby nawracać także i pogan. Natomiast Pan nasz Jezus Chrystus chciał pokazać sens tego wszystkiego. Nawet nasz odpoczynek może być modlitwą. Wszystko, co robimy w ciągu dnia, nie musi się ograniczyć do jakiegoś paplania, że cały czas coś musimy mówić do Pana Boga. Ale ważne, żebyśmy również mieli taką intencję czynić wszystko najlepiej z intencją dla Pana Boga. Wszystko jakbyśmy czynili dla Boga.
Święty Jakub nawet w swoim liście dodaje, że jeżeli ktoś umie coś czynić, a nie czyni tego dobrze, to on grzeszy, ponieważ nie daje z siebie wszystkiego. Bóg dał nam wszystko, co miał, samego siebie wydał w ręce Kościoła, a my nawet nie potrafimy się odwdzięczyć połową tego. Nie potrafimy czynić naszej pracy najlepiej, jak tylko potrafimy, a przecież Bóg uczynił ten świat dobrym, jak podkreśla to również początek Księgi Rodzaju. Zatem dał całego siebie na tym świecie pod postaciami chleba i wina. Dał wszystko nam na tym świecie. Zresztą nawet Księga Psalmów podkreśla, że nie mnie, niewiele mniejszym uczyniłeś go od aniołów. Mówi to oczywiście o człowieku natchnionym psalmista. Zatem jesteśmy obrazem Bożym, a mimo to nie chcemy być takimi, jak, jakim jest właśnie Pan Bóg. Zobaczmy, że nasza modlitwa ma nas przemieniać, bo tak samo stało się na Taborze z Panem Jezusem. On modlił się i potem ukazuje swoje bóstwo. I także ta modlitwa wytrwała w ciemnej nocy naszego życia. Nie musi koniecznie ograniczać się do słów, chociaż one są nawet i pożądane. Natomiast taką doskonałą modlitwą to jest taka modlitwa, kiedy to my dajemy mówić Panu Bogu do nas. Bo umówmy się, że Pan Bóg wie, co chcemy powiedzieć do Niego, zanim my jakiekolwiek słowo wypowiemy. Natomiast my niekoniecznie znamy wszystko, co Pan Bóg chce nam objawić. Oczywiście znamy objawienie Pismo Świętej Tradycji, ale jaka jest konkretna Jego wola wobec naszego życia? Zatem nauczmy się słuchać, nauczmy się ofiarowywać i być wytrwałymi w każdej godzinie naszego życia poprzez modlitwę. Nie musi to się odbywać, tak jak mówię, poprzez ciągle paplanie takie. Natomiast nawet kiedy idziemy spać, przyżegnajmy się, ofiarujmy Panu Bogu tą noc i można powiedzieć, że nawet wtedy nasz sen ograniczamy do nawet i tej modlitwy. Ponieważ umówmy się, mimo tego, że Pan Jezus mówi i święty Paweł, żeby modlić się cały czas, to oni mieli na myśli wszystko to, aby czynić to, co, to, co jest najlepsze z myślą dla Pana Boga. I tylko wtedy wyłącznie możemy wypełnić także i te zalecenia świętych mężów bożych, także i tych świętych ojców pustyni, którzy chyba też byli tego najlepszym przykładem. Zobaczmy, że nasz Pan Jezus Chrystus, zanim podejmuje się wybranie swoich apostołów, bo o tym opowiada dzisiejsza Ewangelia, najpierw się modli. I zastanówmy się, czy przypadkiem u nas nie jest na odwrót, że my najpierw coś powiemy, najpierw coś zrobimy, a potem ewentualnie odczuwamy złe tego konsekwencje. Dlaczego? Bo nie poleciliśmy tego Panu Bogu. Najlepiej oddawać nasze intencje Panu Jezusowi przez ręce Jego Matki, bo wtedy mamy tą pewność, tak jak to o tym nawet mówi święty Ludwik de Montfort, że o ile czciciel Maryi może pobłądzić przez ludzką słabość i ułomność, to jednak nie będzie on heretykiem formalnym, bo Najświętsza Maryja Panna nie wypuści go już ze swoich rąk. No chyba że świadomie i dobrowolnie już będzie zrywał z tym wszystkim, co postanowił złączyć na koralikach Różańca Świętego. Zobaczmy, nasz Pan Jezus Chrystus wybiera tylko dwunastu apostołów, a miał mnóstwo uczniów. Chociażby w Ewangelii mamy moment, gdzie mamy posłanie ponad siedemdziesięciu z nich.
A także dzisiejsza Ewangelia na sam koniec opowiada o tym, że do Pana Jezusa przychodziły całe mnóstwa, rzesze ludzi, którzy oczekiwali na uzdrowienie. Mógł wybrać spośród tego mnóstwa jakichś innych ludzi, jednak wybrał grzeszników, bo każdy z nas jest powołany do tego, aby być apostołem swoich własnych czasów, aby poprzez swoją słabość dać miejsce na działanie Bożej mocy. I to nie znaczy, że mamy się poddawać, to znaczy, że mamy się bardziej motywować, więcej się modlić, starać i wypełniać wolę Bożą w stanie życia, do jakiego zostaliśmy powołani. A takim największym znamieniem i najlepszym tego, że pełnimy wolę Bożą, będzie nienawiść świata wobec nas. Bo Bóg wybiera to, co jest głupie w oczach świata, by to, co mądre, zawstydzić. Mnie nienawidzili i was będą nienawidzieć. Uczeń nie jest ponad swojego mistrza.